Siemaneczko wszystkim, z tej strony kanał PCD News i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj taki krótki filmik informacyjny, no bo jak mogliście zauważyć, już od dawna nie nagrywałem, już chyba ponad 2 miesiące minęły od ostatniego filmu. Dzisiaj chcę wam powiedzieć kilka informacji, co dalej z kanałem, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Dobra, zatem pierwszym ogłoszeniem będzie, co dalej jakby, czy będę nagrywać PCD? No oczywiście, że będę nagrywać PCD. Tylko po prostu ta przerwa była spowodowana tym, że po prostu bardzo długo nie ma update'ów PCD, nic się nie dzieje, nie ma żadnych sneak peeków. No po prostu nie mam co nagrywać z PCD. Więc mam nadzieję, że niedługo jakiś update wyjdzie. Mam już parę filmów zaplanowanych, gdyby jakiś update nie wyszedł za chwilę. Bo chcę już wrócić na ten kanał w końcu. Więc niedługo pewnie pojawi się jakiś film. I chcę jeszcze powiedzieć, że zacznę chyba nagrywać z nowej gry, czyli Projekt Łódzkie. Bo PCD już, no, jak przez taką małą ilość update'ów coś muszę nagrywać, żebyście mieli co oglądać. Więc postanowiłem, że zacznę nagrywać Projekt Łódzkie. Pisałem to na karcie społeczności już tak z, no nie wiem, z 2 miesiące temu, miesiąc temu. Zgodziliście się na to, więc zacznę nagrywać. Przejechałem paczkę, świetnie. I to tyle z pierwszego ogłoszenia i idziemy dalej. Dobra, następne ogłoszenie to będzie co ze specjalem na 200 subów, czyli Q&A, bo na 200 subów miało być właśnie Q&A. No, bardzo chciałbym je zrobić, ale pod postem, który wrzuciłem wtedy, żebyście zadawali mi pytania, było tych pytań za mało, albo były głupie pytania. <laughs> Jedna osoba pewnie wie, bo to był mój kolega, no to dla żartów, no ale za mało było tych pytań, więc nie zrobiłem tego specjalu. W tym momencie, jak widzicie ten film, to najpewniej na karcie społecznościowej jest już jakiś jest już post, gdzie możecie zadawać pytania i możecie zadawać też pytania pod tym filmem, bo bardzo chciałbym zrobić właśnie ten specjal i idziemy do kolejnego ogłoszenia. No i to będzie już chyba ostatnie. Tacy widzowie sprzed roku mogą kojarzyć, że miałem kiedyś swój serwer Discord. No i przestałem się tam udzielać gdzieś tak mniej więcej pół roku temu, może 7 miesięcy temu. Tam nie będę wchodzić w szczegóły. Gdzieś tak mniej więcej pół roku temu właśnie. Chciałbym na niego wrócić. Raczej nie zamierzam tworzyć nowego, więc link do Discorda macie w opisie pod filmem.
I to tyle. Zachęcam was do subskrybowania tego kanału. Mam nadzieję, że w końcu wyjdzie jakiś update do PCD, będzie co nagrywać, bo na razie jest słabo. A ja wam dziękuję za oglądanie. Ja już się z wami żegnam i cześć.